Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku książek dla H R i trenerów. Dzisiaj książka trochę smutna, trochę na nasze czasy, ciężkie, pandemiczne, kryzysowe, bo będzie to książka o zwolnieniach i o tym, jak robić je dobrze, jak y, analizować zwolnienia pod kątem polityki firmy. No i co? Jeśli temat ten jest dla Was istotny, jeśli Was dotknął w ostatnich czasach, albo wiecie, że może Was dotknąć i staniecie przed takimi trudnymi decyzjami, no to co? Myślę, że warto, żebyście ze mną zostali. Zapraszam, startujemy. Książka, o której chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, to Zwolnienia pracowników, a polityka personalna firmy pani Małgorzaty Sidor-Rządkowskiej. W sumie trochę to dziwne, bo jest to dopiero pierwsza książka w moim przeglądzie wydana przez no, wydawnictwo, które wydaje bardzo wiele książek H R-owych w Polsce, czyli Wolters Kluwer. Natomiast no cóż, tak to czasem bywa. Dlaczego chciałbym polecić Wam tą książkę? Wiecie co, dla mnie powody są trzy. Po pierwsze, jest to książka, która ujmuje temat zwolnień pracowników z bardzo wielu różnych perspektyw i rzeczywiście pokazuje ten temat bardzo wielowątkowo i ze strony, z perspektywy pracodawcy, i z perspektywy pracownika, ale też otoczenia organizacyjnego i, i społeczności, która jest wokół firmy. Wydaje mi się, że to szerokie spojrzenie jest bardzo mocną stroną tej książki. Z drugiej strony jest to książka bardzo praktyczna i jeśli rzeczywiście stoicie przed zwolnieniami grupowymi i nie wiem, robicie to pierwszy raz i jeśli wiecie, że będziecie musieli przekazywać trudne informacje pracownikom, to myślę, że jest ona takim naprawdę dobrym guidebookiem, który może Wam w szybki sposób nakreślić, o co w tym procesie chodzi i rzeczywiście też trochę podnieść na duchu H R-owców, pokazując szerszy kontekst, ale dając też naprawdę praktyczną wiedzę, jak do tematu podejść. Więc to zdecydowanie drugi bardzo mocny plus tej książki. Ja sobie ją cenię jeszcze szczególnie za to, że ma naprawdę bardzo dobry rozdział poświęcony temu, w jaki sposób rozmawiać z pracownikami, którzy odchodzą, i to jest taki rozdział, który pomoże Wam przygotować menedżerów, którzy będą musieli na przykład przekazać informacje pracownikom o tym, że rozwiązują z nimi stosunek pracy. Więc rzeczywiście, no, z mojego doświadczenia rozdział tej, tej książki pomógł bardzo wielu menadżerom, z którymi współpracowałem i przed którymi no, były do poprowadzenia tak zwane rozmowy rozstaniowe, tak, czy takie, na których składali wypowiedzenie.
I powiem Wam, co jeszcze lubię w tej książce. Chyba to, że to jest takie bardzo nieobiektywne, subiektywne, tak? Że moim zdaniem bije z tej książki jakaś taka mądrość i doświadczenie. Kiedy ją czytam, to mam takie wrażenie, że oprócz tego, że jest to po prostu no, rzetelna H R-owa publikacja, która e, pomaga, to że jest w niej jakiś taki rodzaj, nie wiem, współczucia, wsparcia, może lep-, wsparcie to jest lepsze słowo, czy zrozumienia autora dla trudnej sytuacji, w której e, znajduje się i pracownik, i H R-owiec, i menadżer, który uczestniczy w tym no, najtrudniejszym z procesów H R-owych, tak? I oczywiście może to jest moje odczucie, natomiast są takie momenty, które rzeczywiście mnie dają do myślenia, że, że autorka no, gdzieś jakby współczuje wszystkim tym ludziom, którzy biorą udział w całym tym spektaklu związanym ze zwolnieniami. Więc moi drodzy, no książka, tak jak wspomniałem, na trudne czasy, natomiast po pierwsze, czy po trzecie, jak zacząłem, tak, w drugiej kole-, w odwrotnej kolejności, mądra, użyteczna, no i wieloaspektowo, wielowątkowa, a przy okazji krótka, więc jesteśmy w stanie ją wchłonąć dość szybko, kiedy jest potrzeba i kiedy potrzebujemy się wesprzeć. Więc moi drodzy, polecam, chociaż mam nadzieję, że nie będzie Wam potrzebna, natomiast jeśli tak się zdarzy, to zdecydowanie godna polecenia publikacja. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w różnych rzeczywistościach online'owych i offline'owych. Cześć!